Assassin's Creed został przesunięty na przyszły rok. Co jest powodem takiej decyzji? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać rozwój kanału, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Assassin's Creed Shadows. Wyczekiwana gra Action R P G od Ubisoftu miała być jednym z największych hitów tej jesieni. Niestety firma ogłosiła przesunięcie daty na czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Powodem opóźnienia są niezadowalające wyniki sprzedaży gier Star Wars Outlaws, z której Ubisoft chce wyciągnąć wnioski, aby dopracować najnowszą odsłonę przed nową datą. Dyrektor kreatywny gry Julian Gerighty przyznał w wywiadzie dla Games Radar, że jest nieco rozczarowany odbiorem Star Wars Outlaws przez krytyków, ale studio jest zdeterminowane, aby poprawić grę. Mimo solidnych ocen siedemdziesiąt sześć procent w, jeżeli chodzi o Metacritica i podobne serwisy, początkowa sprzedaż okazała się poniżej oczekiwań. W odpowiedzi na opinie graczy zespoły deweloperskie Ubisoftu pracują nad serią aktualizacji mających na celu usprawnienie rozgrywki. Assassin's Creed Shadows wzbudziło pewne kontrowersje w niektórych kręgach internetowych, chociażby ze względu na kwestie polityczne, poglądowe i tak dalej. Oczywiście Yasuke jako czarnoskóry samuraj tutaj był jednym z punktów właśnie zaczepienia. Chociaż sam Yasuke był postacią historyczną, to nie jest do końca powiedziane i raczej mało prawdopodobne, że był faktycznie samurajem. Natomiast no, cały czas twórcy tłumaczą, że to jest pewna interpretacja, że to jest pewna swoboda twórcza, chociaż z drugiej strony cały czas mówią o różnych historycznych faktach i kontekstach, więc jakby to ten rozkrok tutaj powiedzmy ludzi drażni, bo albo chcą jednak jasnego podziału, albo idziemy w historię i wtedy nie robimy takich zabiegów, albo robimy sobie interpretację, no to nie mówimy o poprawności historycznej, stąd dużo osób zarzuca grze przymusową różnorodność. Dodatkowo dyrektor generalny Ubisoftu Yves Guillemot potępił wcześniej nienawistne działania wymierzone w Assassin's Creed Shadows i zespół deweloperski. Teraz jednak wydaje się, że próbuje on załagodzić nastroje, mówiąc, że chce potwierdzić, że jesteśmy firmą stawiającą w pierwszym miejscu na rozrywkę, tworzymy gry dla jak najszerszej publiczności. Naszym celem nie jest forsowanie jakichkolwiek konkretnych programów politycznych i poglądowych. Pozostajemy oddani tworzeniu gier, w które każdy może grać i czerpać z nich przyjemność. Więc już widać, że tutaj jednak ten, to oburzenie i te różne kontrowersje związane z grą wpłynęły też na zdanie szefa firmy.
Wbrew niektórym pogłoskom, opóźnienie Assassin's Creed Shadows nie ma związku z kontrowersjami wokół samej różnorodności i tego typu historii. Tak, Ubisoft jedno, wielokrotnie podkreślał, że em, Yasuke jest postacią historyczną, em, natomiast no właśnie kwestia jego samurajskości to jest inna sprawa. Nie jest jednak według twórców próbą promowania politycznej poprawności, ale ma na celu pokazanie małej znan- mało znanej części historii z fabularyzowanymi elementami. Krytycy zarzucający grze przymusową różnorodność zdają się ignorować fakt, że seria Assassin's Creed od zawsze cechowała się różnorodnymi bohaterami z różnych epok i kultur i tutaj osadzenie po prostu w feudalnej Japonii dwójki bohaterów ma na celu przedstawienie jakiejś świeżej perspektywy. Wciąż no tutaj w pierwszej kolejności jest, wydaje mi się, ten konflikt, gdzie Ubisoft podkreśla to, że oddają pewne rzeczy zgodnie z historią, a potem część rzeczy bardzo odstaje od tego. Stąd wydaje mi się, że gdyby tutaj to było bardziej spójne, może by ten hejt był mniejszy, to jest jedno. Drugie, no zawsze łatwiej się przyczepić takich rzeczy. I tak jak w, w przypadku niektórych gier jeszcze powiedzmy ta różnorodność wydaje się bardziej taka oczywista, no to jeżeli sam tytuł jest dobry, to nikomu to nie przeszkadza, natomiast jeżeli stoi pod znakiem zapytania, źle wygląda albo po prostu się nie uda, jak w przypadku, nie wiem, Concorda, no to jest to bardziej powiedzmy ewidentne, czy łatwiej się do tego przewalić. No i tutaj twórcy być może się też z tym nastawiają, nastawiają czy wystawiają bardziej właśnie na krytykę. Z drugiej strony pamiętajcie, że tego typu wzburzanie powiedzmy negatywnych emocji opłaca się marketingowo, więc pamiętajcie, że jeżeli za bardzo się tym wszystkim przejmujecie, to dalej to wszystko jest zazwyczaj dobrze wymierzone po to właśnie, żeby napędzać te emocje, żeby jeszcze bardziej o tym mówić, żeby właśnie być tą częścią tak naprawdę marketingu za darmo, więc no też zalecam po prostu nie dawanie się ponieść, ponieść szczególnie tym wszystkim emocjom, bo, on, bo to jest tak naprawdę tylko pchanie pieniędzy korporacjom, które i tak mają was w większości w nosie, więc no tutaj te kontrowersje na pewno były ewidentne, na pewno dużo e, mocniejsze niż w przypadku poprzednich e, części Assassin's Creed i być może też szefostwo się zorientowało, że to w tym momencie w dobie takiego kryzysu Ubisoftu może jeszcze negatywniej odbić się e, na samej grze i tym samym słupkach sprzedażowych, więc troszeczkę to złagodnione, powiedzmy bardziej łagodne podejście firmy mogło wpłynąć na to, jaką mają postawę. Natomiast czy te wszystkie kontrowersje mają faktycznie wpływ na opóźnienie gry? Absolutnie nie. Moim zdaniem to właśnie bardziej by się im opłacało, jeżeli to byłby mia- jakby to miał być jedyny powód, dla którego miałaby wystąpić, miałoby wystąpić opóźnienie, to kompletnie nie ma sensu, dlatego, bo właśnie w momencie, kiedy te emocje narastają do wysokich rejestrów, a sama gra byłaby dobra, no to mamy właśnie zauważalność marki, pewne kontrowersje i dobry produkt. Więc właśnie tutaj wydaje mi się, że sam ten rozpęd tego hejtu to, to jest jedno, natomiast drugie, produkt tu wydaje się tym bardziej sensownym przyczynkiem do tego, dlaczego opóźnia się premierę i właśnie wolałbym się jednak na tym już skupić. Chociaż wielu graczy właśnie jest niewątpliwie rozczarowanym przesunięciem premiery właśnie Assassin's Creed Shadows, istnieje no kilka powodów, dla których to może być słuszna decyzja, bo jak dla mnie to akurat projekt jest, przynajmniej na podstawie materiałów, które były prezentowane i relacji osób, które już miały kontakt z grą, no tytuł jest niewystarczający po prostu. Sztywne animacje, złe A I, dużo bugów, miejscami, mimo że miejscówki są naprawdę przyjemne i ten level design wydaje się dobry, no to widać tam masę, masę niedostatków. No i właśnie dodatkowy czas pozwala deweloperom na dopracowanie gry i wyeliminowanie ewentualnych błędów w dobie, gdy wiele wysokobudżetowych tytułów trafia na rynek w nie do końca ukończonym stanie, właśnie takim prawidłowym, takim oczekiwanym. Należy docenić właśnie chęć dopracowanego produktu w dniu, dniu premiery. No i Assassin's Creed Shadows to będzie ten większy Assassin, tak, większy niż na pewno Mirage, więc też jak mamy ogromną grę z rozbudowanym światem, no to ten detal jest mimo wszystko istotny i dopracowanie właśnie różnych szczegółów i mechanik będzie sprzyjało finalnej jakości. Po drugie, ta data premiery, no mówi się, że czternastego lutego to jest strategicznie lepszy okres, tak to przynajmniej Ubisoft próbuje sprzedawać i tutaj się absolutnie nie zgodzę, dlatego, bo właśnie tam październik, listopad, który miał być pierwszym tym terminem dla Asasyna, wydaje się znacznie lepszy, gdyż w tym roku, w tym w danym okresie nieszczególnie dużo premier będzie miało miejsce. Przesunięcie premiery według Ubisoftu pozwoli grze zyskać więcej uwagi mediów i graczy bez rywalizacji z innymi hitami. To nie do końca jest prawda, dlatego, bo luty się robi po prostu coraz bardziej gęsty. Tam więcej już gier wychodzi, zwłaszcza że jest tak, że luty jest tym nowym pierwszym okresem odbicia w roku, gdzie końcówka grudnia i cały styczeń zazwyczaj jest tym zimowym sezonem ogórkowym, kiedy ludzie są wypłukani po, powiedzmy po świętach i mniej kupują gier. Drugim takim jest oczywiście okres wakacyjny, gdzie ludzie mniej spędzają czasu przy konsoli i komputerach. Natomiast no właśnie w lutym już jest zapowiedziane kilka hitów większych bądź mniejszych, a właśnie przełom jesienny który był pierwotną datą premiery, wydawał się bardziej sensowny. Więc tutaj jak dla mnie to raportowanie Ubisoftu o lepszej dacie premiery jest bzdurą. Natomiast no, zdecydowanie poprawienie produktu wydaje się jak najbardziej uzasadnione. Kolejnym powodem to to, by Ubisoft wyciągnął wnioski z nie do końca udanej premiery Star Wars Outlaws. Chociaż gra zebrała niezłe oceny, to nie sprzedała się tak dobrze. Deweloperzy są w, będą w stanie lepiej przeanalizować opinie graczy i ulepszyć swoją grę, by uniknąć podobnych potknięć i przesunięcie premiery, chociaż rozczarowujące, daje nadzieję na to, że Ubisoft jest skupiony na dostarczeniu jak najlepszego produktu, a nie wypuszczeniu gry nie do końca gotowym stanie w erze, gdy część graczy narzeka na spadającą jakość gier triple A. Taka decyzja no, wydaje się być bardziej rozsądna. Natomiast no, trzeba pamiętać, że Ubisoft nie jest korporacją, która szczególnie ma w interesie to, żeby graczom się przyjemnie grało, tylko żeby z nich jak najwięcej wyssać hajsu, więc tak naprawdę wydaje mi się, że ta zmiana zachowania i ta zmiana podejścia w pierwszej kolejności to jest to, że oni się zorientowali, że faktycznie dostaną po kieszeni. Jak widzicie właśnie, e, znowu ten element głosowania portfelami, ten element reakcji na rynek. Ubisoft zmienia podejście dopiero wtedy, kiedy przestanie im się to opłacać. No i tutaj czują, że prawdopodobnie właśnie e, naprawdę już są pod ścianą, mają nóż na gardle, inwestorzy domagają się zmian w strukturze firmy, e, inwestorzy domagają się lepszych wyników finansowych. Star Wars Outlaws, e, przynajmniej jeżeli chodzi o preordery, nie ma się czym pochwalić, bo inaczej by takie dane zaprezentowali, jak to miało miejsce w e, innych grach właśnie Ubisoftu, więc tym samym stwierdzili, dobra, jest źle, w końcu musimy coś zrobić, więc ten nacisk z wielu stron, od strony graczy, od strony właśnie inwestorów, skłania pewnie Ubisoft do tego, że jednak tym razem nie możemy wcisnąć kitu ludziom. I to bardzo dobrze, moim zdaniem. Także tutaj no, zauważcie, że do tej pory jakoś Ubisoftu nie ruszyło zdanie graczy co do właśnie tych wszystkich kontrowersji poglądowych, ale kiedy już poszło o pieniądze, no to w tym momencie no chyba trzeba jednak coś zrobić inaczej. Ubisoft ujawnił też, że Assassin's Creed Shadows zrezygnuje z tradycyjnego, przynajmniej w ich względzie tradycyjnego modelu przepustki sezonowej na rzecz regularnie wypuszczanych darmowych aktualizacji z nowymi zadaniami, funkcjami i usprawnieniami. Jest to rezultat rozczarowującej sprzedaży D L C do Star Wars Outlaws. E, firma liczy, że zaoferowanie darmowych dodatków do Assassin's Creed Shadows zwiększy zaangażowanie graczy i pozwoli na dłuższe wspieranie gry. To odważne posunięcie w branży, gdzie płatne D L C stało się normą i znowu okazuje się po prostu, że w tym razem już przegięli. Star Wars Outlaws to jest ten punkt przegięcia, w którym jednak chyba Ubisoft musi zrewidować swoje podejście. Ubisoft liczy też, że wydanie Assassin's Creed Shadows na Steama w dniu premiery zamiast rok później, jak planowano wcześniej dla ich gier, może zwiększyć bazę graczy i długoterminową popularność tytułu. Znowu, zamiast polegać tylko na swoim launcherze, jednak uginają się i skorzystają ze Steama. Prawdopodobnie tam i tak będzie jakieś podpięcie, no ale to robi różnicę, kiedy na Ubisoft Connect czy Ubisoft Plus, czy jakkolwiek to tam się nazywa, jest znacznie mniej klientów niż, niż na Steamie, gdzie ich jest ponad sto dwadzieścia milionów. Opóźnienie Assassin's Creed Shadows to nie jest jedyny problem, z jakim zmaga się obecnie Ubisoft. Firma przeżywa bardzo turbulentny okres, można powiedzieć. Jej akcje spadły do najniższego poziomu od pięćdziesięciu dwóch tygodni. Rozczarowujące wyniki sprzedaży Star Wars Outlaws, kontrowersje wokół zarzutów o niewłaściwe traktowanie pracowników, odejście kluczowych deweloperów, to wszystko składa się na kryzys wizerunkowy firmy. W tym kontekście wiele zależy od sukcesu Assassin's Creed Shadows. Jako flagowa marka Ubisoftu, seria Assassin's Creed od lat napędza zyski firmy. Nowa odsłona osadzona w feudalnej Japonii ma potencjał przyciągnięcia zarówno wiernych fanów serii, jak i nowych graczy zaintrygowanych egzotycznym settingiem, zwłaszcza przy popularności em, chociażby serialu Shogun, który odbywa się mniej więcej w tej samej e, erze historycznej, tak? E, w tym samym okresie. Tym samym e, to dodatkowo jeszcze e, daje taki e, szeptany marketing, można powiedzieć, i myślę, że tutaj jakoś Ubisoft mogłoby na tym zagrać. Więc tym samym to może przyciągnąć ludzi zainteresowanych tylko i wyłącznie samym settingiem, stylistyką, więc zrobienie gry bardziej przystępnej dla ludzi też tutaj może być czynnikiem. Dyrektor generalny Ubisoftu Yves Guillemot wyraził przekonanie, że zarówno Assassin's Creed Shadows, jak i druga duża nadchodząca gra od w podobnej stylistyce, czyli właśnie produkt od Sucker Punch, Ghost of Yotei, mogą sprzedać się bardzo dobrze w przyszłym roku, no bo już zostało zapowiedziane, tylko że Ghost of Yotei będzie jakby tym duchu-, duchowym spadkobiercą Ghost of Tsushima i nie wiadomo jeszcze, jaką będzie, jaką będzie miała datę premiery, natomiast no, na pewno będą musieli się jakoś pogodzić i lepiej, żeby to się nie działo w tym samym okresie, dlatego, bo to faktycznie może negatywnie wpłynąć na jakość gry, zwłaszcza że one są trochę podobne do siebie. Yves Guillemot podkreślił, że rynek wciąż ma miejsce na wysokiej jakości gry i że firma ciężko pracuje, by dostarczyć rozgrywkę na najwyższym poziomie. Sukces Assassin's Creed Shadows nie tylko przełoży się na zyski, ale też może odbudować nadszarpnięty wizerunek Ubisoftu. Póki co nie zapowiada się na to, więc yy, tak, nie trzymam kciuków. Yy, pokazane, yy, pokazanie, że studio wciąż yy, potrafi tworzyć innowacyjne, wciągające gry triple A będzie kluczowe yy, dla jakby zbudo-, odbudowania yy, zaufania graczy i inwestorów yy, i coś mi się zdaje, że tutaj mogą się mocno na głupi ryj wywalić. No ale chciałbym być zaskoczony, o może tak.
Opóźnienie Assassin's Creed Shadows to taka mm, słodko-gorzka wiadomość, jak dla mnie wydaje się posunięciem bardzo rozsądnym. E, Niekoniecznie ze względu na samą datę premiery, powiedzmy, bo to może im zaszkodzić, jeżeli chodzi o luty. Natomiast wydaje się rozsądnym ze względu na to, że Ubisoft w końcu czuje, że im się tyłek pali i chyba trzeba zrobić z tej gry po prostu dobry produkt i że ludzie w końcu się zorientowali, że nie chcą być robieni na kasę. Więc gracze będą musieli dłużej poczekać na grę, ale i będzie, jest szansa, że będzie ona faktycznie dopracowana. Kontrowersje wokół gry moim zdaniem i tutaj nie mają szczególnego wpływu, albo raczej nie mają żadnego wpływu, są przesadzone i tak naprawdę te jakieś polityczne zagrywki, mieszanie się rządu w Japonii, wypowiedzi jakichś tam e, naukowców, pseudonaukowców i tak dalej, to jest jakby drugi plan, to jest marketing. Tak naprawdę ja, ja cały czas to zaznaczam, to jest marketing i mieszanie się w to burzenie, podburzanie kolejnych ludzi, kolejnych, tworzenie kolejnych materiałów <clears throat> skupionych się na tym, tak naprawdę to jest tylko robienie darmowego marketingu korporacji, która ma was w nosie. Więc y, nawet szkoda się na tym szczególnie zastanawiać, natomiast y, wydaje mi się, że patrząc na zmiany w podejściu do D L C, dystrybucji na Steam, y, widać, że firma wyciąga wnioski ze swoich potknięć, jest go-, gotowa jakby zaadaptować się do oczekiwań rynku. No i to świadczy o jakiejś tam prognozie na przyszłość. Jeżeli ona się sprawdzi, to znaczy, że Ubisoft może mieć parę różnych zmian, jeżeli chodzi o podejście właśnie do tego, jak tworzy i dystrybuuje gry. No i ostatecznie Assassin's Creed Shadows ma wszelkie dane, aby zostać w końcu hitem, o ile go dopracują na, należycie i będą go też dobrze dystrybuować. Gracze, co prawda, no, będą musieli chwilę poczekać, ale chyba lepiej jednak poczekać na produkt, który będzie o odpowiedniej jakości, a nie żeby, żeby znowu gracze czuli się jak po prostu darmowi Q A, albo gorzej, Q A, którzy zapłacili za to, żeby testować grę. Więc na mój gust, jeżeli chodzi o kwestie już same produkcyjne, to według mnie to jest dobra decyzja i jest ona właśnie uzasadniona tym, że w końcu Ubisoft zorientował się, że nie może z każdej gry z roku na rok tak doić graczy z pieniędzy i że ta taktyka w końcu przestaje działać i to też odbywa się właśnie dzięki decyzjom graczy, czyli sami gracze sobie trochę zgotowali ten los, ale tak naprawdę ostatecznie, ostatecznie myślę, że to wszystkim wyjdzie na dobre.
I to wszystko w tym felietonie. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy też dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.